W finale jest dwa razy po milion plus samochód hybrydowy. <grymne> <grymne> ja jeden. chyba zmienię zdanie. Bojąca się jednostka tworzy społeczeństwo. A bojące po, się. Bojące się społeczeństwo jest genialnym społeczeństwem do tego, że przychodzi Zbawca? Takie bardzo serdecznie, kawka u ciebie. Dziś u mnie na kawce jest Gabriel. Ale to Daniel, Gabriel, w ogóle skąd ty przyjechałeś? Kawał drogi miałeś się do mnie, nie? Ja przyjechałem z Mazur do ciebie. A nawet, z Mazur? Tak, nawet, nawet z końca Mazur. I e, w ogóle po co Ty przyjechałem? Po co mnie przyciągnąłeś, Bo to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, no to właśnie odpowiedz. Zasadniczo tak. Spotkaliśmy się na kawkę. To jedna z zasadniczych rzeczy, by omówić e, pewne rzeczy, o których się tajemniczo dowiecie. E, później, ale e, p, korzystając z okazji, właśnie naszego spotkania, e, poruszymy tak, jakby temat. Z jednej strony, który już dzisiaj już się wszyscy przejedli, z drugiej strony bardzo emocjonujący, a z trzeciej strony taki, który niech każdy sobie sam dopisze, ten trzeci motyw tematu, e, może coś takiego takie wyciągnięcie wniosków. Mm -hmm. I ogólnie <laughs> ja bym dzisiaj chciał z Tobą też. Pogadać o tym, a może bardziej o konsekwencjach tego całego syfu, który się nazywa COVID, SARS, zwał jak zwał, i tak dalej, i tak dalej. ja to nazywam koronopatologią, wczoraj ukułem takie pojęcie, bo jest tak wiele niedobrych rzeczy, które się wokół tego wszystkiego dzieją. Ale jakby miałbym nazwać tą jedną najważniejszą, to jest kondycja, kondycja psychiczna ludzi, społeczeństwa. Tak, społeczeństwa, kondycja psychiczna. Znaczy to, to można by było powiedzieć, że tej kondycji to już chyba nie ma, bo <laughs> sam uprawiając różnorakie sporty w przeszłości, wiem, że jak przez rok czasu jakiegoś sportu się nie uprawia, to kondycja leci na łeb na szyję. I jeżeli w społeczeństwie, a zakładam, że tak jest, bo natura tak działa, nie ma pewnych czynności, no to tutaj też ta kondycja psychiczna społeczeństwa spada. Mhm. Moim zdaniem, no tak. wiesz, jeżeli przez rok nie ćwiczysz, no to kondycja spada. Nieważne jaki sport uprawiasz, jeżeli zaniechasz go na rok czasu, to kondycja spada. Więc zakładam, że w społeczeństwie dzieje się podobnie. I na przykład, to właśnie a propos tych konsekwencji, jeżeli przez rok czasu yy, ja ich nazywam Maty i drużyna pierścienia. Zabronili nam nawet przybić piątkę. Bo trzeba było dystans społeczny otrzymać. Już o maseczkach nie wspomnę. <śmiech> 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 No teraz kondycja, znaczy my mamy dotyk w naturze swoje, to tak. zdaję sobie z tego sprawę. Oczywiście, my tak. potrzebujemy się przytulić, my potrzebujemy przybiskonkę. Wielo nie, ci, którzy gdzieś chodzi na jakieś szkolenia, nawet z negocjacji, to zdają sobie z tego sprawę, jaki dotyk w negocjacji jest ważny. Usi z i, dłoni. W jaki to sposób to pieczętuje. Tak, w jaki sposób to robimy, czy robimy to tak, czy tak, czy tak. No i nam, znaczy no nam, no nie mówmy nam, no bo ja miałem wywalone na to przez bity rok, no ale dla społeczeństwa zostało to zabrane. Mało tego, bo to nie dojrzeć, że to zostało zebrane, to zostało to napiętnowane. Mhm. Cześć! Cześć, Ejzorek. Rozmawiamy o tych ważnych tematach, wiesz? A ty co myślisz o tym całym świrusie? Nie podoba ci się co? Lubisz czy nie? Mój na przykład mały. Bo jak ja nie noszę nos maseczki, mam trzylatek i cała reszta nosiła maseczki, to no, było pytanie, było nawet mówione, tata, załóż maseczkę. Czemu nie nosisz maseczki? I tak Ale do no tego? Tak, tak. No, no i zawsze moja odpowiedź była taka, że nie jest mi zimno. Okay. Nie piętnowałem w oczach swojego syna. Żeby w przyszłości nie było sytuacji, że on będzie poprzez ten pryzmat oceniał innych ludzi. Mhm. Żeby nie było sytuacji, że przez pryzmat właśnie maseczki, on nazwie kogoś, ty jesteś taki, a nie taki, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, że to nie wynika tak jakby z chęci ludzi, tylko z niezrozumienia sytuacji, który, to niezrozumienie sytuacji zostało podszyte strachem. Co się de facto jedno z drugim wiąże, bo jeżeli nie rozumiesz sytuacji, no się tego boisz. Jak się tego boisz, to czekasz na Zbawcę. Umownie na Zbawcę. No i w tym wypadku Zbawca przyszedł. Jak to bywa w... Ktoś kiedyś mądry powiedział, że jeden z tych politycznych ustrojów, który jest porównywalny do dzisiejszej sytuacji, to jest socjalizm. Bo socjalizm jest genialnym ustrojem, który tworzy problem, a potem go rozwiązuje i oczekuje z tego tytułu gloryfikacji. Mhm. Czyli tutaj taki mamy... Ale ja się rozgadałem, a, a, ty, a Ty tylko mi przytakujesz. W ogóle, no, tak jak ja powiedziałem, ja zauważyłem ten dystans, czyli jako efekt tego roku, że, że zostało to tak i tak zrobione. Dystans społeczny spowodował też między innymi to, że ludzie się boją. No bo jeżeli traktujemy się nie jako społeczeństwo, a jako jednostki, to w jednostce jest więcej strachu niż w grupie, no to, to jest oczywiste. No i to, to jedno z takich dosyć kluczowych rzeczy, które daje się zauważyć, jeżeli się potem jednostka boi. To jed, bojąca się jednostka tworzy społeczeństwo. A bojące bo jak, się. Bojące się społeczeństwo jest genialnym społeczeństwem do tego, że przychodzi zbawca i mówi, że co trzeba Mam zrobić? Mam tu pigułkę szczęścia. Co trzeba zrobić, żeby przestać się bać, żebyśmy wrócili do normalności? A jeszcze ja, do tego dołożą loterię? Loteria jest swoją drogą, bo. bo, bo <laughs> ja się dokładnie w ogóle o, o tej loterii wczoraj dowiedziałem, nie miałem okazji jakoś głębi głębiej się nad tym. E... Znaczy w ogóle nie wiem, czy ja bym chciał, no ale się dowiedziałem o tym. A masz nogę elektryczną? Nie, A ale, możesz mieć. Ale ja mam pytanie do ciebie, bo no, ja zakładam, że ty coś więcej, wiesz, bo ja się dowiedziałem od znajomego, mm -hmm. który zadzwonił do mnie i mówi, że jest loteria, słuchaj. Ja mówię, no jaka? Mm -hmm. No że jak będziesz się szczepił tam, to będziesz brał udział w loterii, że tu 500 zł co dwa tygodnie, czy tam coś, tam nie mm -hmm. wiem, itd., itd. i tak dalej, i tak dalej. Ja w związku z tym mam do ciebie pytanie. Tak. Czy jeżeli ja wezmę udział w loterii, czyli się zaszczepię? I zaszczepię się kilka razy, to moje yy, szanse rosną? No to chulaj nogę, czy nie? A to jest świetne pytanie. Bo ja jestem hazardzistą, ja bym, bym, bym spróbował na przykład tak z trzy razy, z trzy strzały. I teraz mam trzy razy więcej szans, tak jak w Radiu Z, że teraz Bach. Ilość SMS-ów? Ilość SMS-ów razy 100, czyli na przykład A wiec, zagrożenia nie ma, no bo przecież to wszystko jest bezpieczne, nie? Czyli co, rosną to moje szanse? Rosną, tak. Tylko pytanie, w którą stronę? Tak. Czy, w... na, na nie pytanie, to gdzie ja na tej hulajnodze dojadę? Właśnie. <laughs> Czy gdzieś, tak. I powstaje pytanie, gdzie my na tej hulajnodze dojedziemy? Drogi Gabrielu, Danielu, Gabrielu Danielu, Archaniele. Więc ważne jest dzisiaj, żebyśmy opierali się o źródła. Źródło dzisiaj, w którym? Jeżeli nie opierasz się o źródła, to masz antenę foliową. Kto, prawda? Jest, kto jest źródłem? Źródłem jest robić. KPRM. Wiesz, co to jest za skrót? Nie mam pojęcia. To jest yy, Rada Ministrów. To jest yy... Kancelaria Premiera Rady Ministrów. Dokładnie. KPRM, Kancelaria Premiera Rady Ministrów. Przed... I mój drogi, pytasz, czy jeżeli zwiększysz, bo. Generalnie w loteriach jest tak, że jeżeli masz jeden los, no to masz jedną szansę, nie? No i teraz. Ale jak weźmiesz dwa losy, trzy, to Twoja szansa powinna wzrastać. No i mój drogi, opierając się na faktach, tutaj w tej loterii jest bardzo ciekawe, bo jest tak zwana nagroda natychmiastowa, wynosząca 500 zł dla co dwutysięcznego uczestnika. To A jest, kto to liczy? Jakim... To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, czy będzie pan tak, jak wykidają w klubie, że ma ten taki, tak. pamiętasz, nie 1999 1999 2000. jest 500 zł. Ale to będzie opodatkowane? To będzie w bonach? To będzie w picie. W bonach? No, no właśnie, no nikt nie wie jak, ale poczekaj. Bo później jest jeszcze druga opcja, że co tydzień. Co tydzień jest dwa razy 50 tysięcy 50 koło plus hulajnogi elektrycznej vouchery. No to o hulajnogach właśnie słyszałem. Nie, ba, nie bardzo miałem pojęcie na temat. Ale poczekaj, bo to jeszcze nie koniec, mój drogi. Tutaj wszystko, ten apetyt i wygrane rosną z każdym kolejnym zaangażowaniem Twoim. Że na przykład co miesiąc jest jeszcze druga opcja jest dwa razy po 100 tysięcy plus samochody hybrydowe. Czyli możesz się przyczynić do zmniejszenia CO2. Jesteś ekologiczny wówczas, prawda? Kiedy się tutaj zakwalifikuję. A w finale, mój drogi, w finale. W finale jest dwa razy po milion, plus samochód hybrydowy, <hysy> ja ja zdanie. Ew <hysy> teraz ja Ci powiem moje zdanie, jeżeli mówimy już o finale i tak mi przedstawiałeś to, to mi się to bardziej kojarzy z takim teleturniejem, który się nazywał Czarpar. Aha, poczekaj, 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 bo tu jest jedna jeszcze, jeszcze, jeszcze no, ważna rzecz. Loteria Narodowego Programu Szczepień. Uwaga, 1 lipca uruchamiamy loterię realizowaną przez totalizator sportowy przy wsparciu spółek Skarbu Państwa. Poczekaj, poczekaj. poczekaj. U, ale poczekaj, poczekaj, zaraz wszystko sobie ten. Formuła loterii umożliwi dołączenie samorządów też do jej realizacji. I uwaga, co 2000 osoba przystępująca do loterii wygrywa 500 zł, a. Każdy uczestnik, tu odpowiadam na Twoje pytanie, ma aż cztery szanse. Uuu, to nie w No, ale to wiesz, czy tu chodzi o to, że było 500, później co tydzień 50, później 100 koła i później milion. Czy to o te szanse chodzi? Czy może, jeżeli więcej przyjmiesz tych aplikacji to ramiennych, czy wzrasta Twoja szansa? To jest pytanie. I teraz pytanie. ja mam jeszcze kolejne pytania, bo na przykład jakbym zechciał przyjąć trzy. <laughs> różne, I, ale poczekaj. Jeszcze różne na przykład. I właśnie do tego chciałem. Czy ma to znaczenie, że przyjmę różnych firm? I moje kolejne pytanie: czy ma to znaczenie, czy jak przyjmę? w tyłek, to mam mniejsze szanse, czy większe? Zwiększasz, bo tyłek masz, masz dwie półkule jakby, nie? Czyli, czyli możesz czyli, na prawą i na lewą jeszcze. Czyli jak ramię, ramię, to tyłek, tyłek, czyli cztery mogę. Od razu. Cztery no. mogę brać spokojnie, ale powiem Ci teraz tak, bo się śmiejemy <laughs> trochę z tego. E, ja w tym widzę jeszcze drugą loterię. Otóż... Ale powiedz, no nie chciałbyś odjechać na hulajnodze? Nie no, na, na, jak pokuję sobie dupę, to będzie trudno. Ale, e, tylko nie o to mi chodzi. Nie, właśnie nie. Na rowerze by Ci było trudno, a tu nie, widzisz, zauważyłeś, ja bo na rowerze dostawiam. byś musiał siedzieć na siodełku no i no wtedy be. by Cię bolało. Ja się dostawiam na samochód hybrydowy. Si hybrydowy Sam. Tak, no jak pan cztery razy już się kłóć, to, no. to ja już idę po tym. Ale ja widzę loteria w loterię, tak jak rząd ma skłonności na przykład do tego, żeby umieszczać podatek w podatku. Mhm. I, a loteria w loterii też się przejawia, wiesz w jaki sposób? Ale jest, Gabriel, musisz pamiętać, że jest taka stara, niepisana zasada, że promocje się nie kumulują. No, to tam, tam ta tam. druga loteria dotyczy czegoś innego. Dlaczego? Zasadniczo rzecz ujmując, że pierwsza loteria jest tak jakby no, finansowa. Dlaczego? Gratyfikacje otrzymujesz finansowe. To druga loteria. Tam sobie talerzyk leży, Dotyczy Dlaczego? bardziej tego, właśnie gdzie ty tą hulajnogą dojedziesz. A, rozumiem. Mhm. Czy to będzie twoja na przykład ostatnia prosta? Czy to będzie twoja ostatnia hulajnoga? Mm -hmm. Bo tutaj cieszymy się, że bierzemy udział w loterii ci, którzy się zaszczepią i że jest super. Tylko teraz zobacz, jak się zmienia pogląd na sytuację, kiedy słowo loteria. Zamienisz na inne. Na przykład. eksperyment. Ale wiesz co, ja chciałbym tutaj zwrócić jeszcze na jeszcze jedną rzecz, bo tutaj wa warto w tym temacie. Ja zaraz do tego wrócę, ale chciałbym, żebyś. Żebyś wiedział, że 25 maja, czyli stosunkowo niedawno, bo nie dalej jak wczoraj, tweet z kancelarii, z kancelarii premiera, który komunikuje, że minister Michał Dworczak w KPRM, czyli w tym no, wiemy, tam, ten. chcemy wprowadzić pewien rodzaj rywalizacji. Kto więcej weźmie? A przecież wiemy, rywalizacja, challenge to są fajne rzeczy, ludzie robili sobie. Ice Bucket Challenge, wylewali zimną wodę, prawda, w lód na siebie, robili pompki. I tutaj dochodzimy, że jednak widać, że te, ta znajomość marketingu jest naprawdę na wysokim poziomie. Trzeba przyznać, że jednak specjaliści. teraz uwaga, czego dotyczy ten challenge. Chcemy wprowadzić pewien rodzaj rywalizacji. Dla pierwszych 500 gmin, więc uwaga, jeżeli mieszkasz w mieście albo masz rodzinę gdzieś w gminie, warto. Po Zmienić może się na przykład za, przemeldować. Dla pierwszych 500 gmin, które osiągną wskaźnik zaszczepienia 75%, przeznaczymy po 100 tysięcy złotych na gminę na dowolny cel. Czyli. Wyobraź sobie, kto, ile ta gmina będzie mogła kupić A, kto, a, a kto ten cel będzie właśnie wybierał? A, Referendum? No to, nie. To już jest rób to, co chce, ta. Czyli teoretycznie rzecz ujmując, czysto nawet, ja nie jestem dobry z matmy... No ale powiedz, że nie lubisz loterii. Nie, no właśnie o to chodzi, bo próbuję teraz zidentyfikować jak się ma loteria do Totolotka. Ale to, I... totalizator będzie robił, to jest wszystko legalne, to jest wszystko na najwyższym poziomie, to totalizator sportowy. Musisz mieć pewność, że nie będzie tam żadnych oszustw, nie? Czyli jak... Będziesz próbował jakby być tym 2000, no gorzej, jak się okaże, że jesteś 2001. Znaczy gorzej wtedy? jest wtedy, bo tutaj, jak cię wyklikają 2000, to jest pół biedy. Mnie na przykład powiedzmy, że teraz ten milion interesuje. I jak mi powiedziałem, że to jest totalizator sportowy, no to mi się od razu na przykład kojarzy, że tam są kuleczki z numerkami. Mhm. Tak jest w oryginale, w totalizatorze. Tak. A tutaj w tej loterii co będą strzykawki? To będą kuleczki z peselami. Aha, chciałem, że wrzucą strzykawki. Nie, które pesel. Się Nie, twój numer. Identyfikacyjny, nadany, obywatelski, tak. Okay. Czyli będzie komisja zakładów, kiedyś był pan Śliwa, będą losować, nie? No to jest dobre. Znaczy, to powiedz jest mi ciekawe. teraz tak, bo my się z tego śmiejemy, ale nie. Myślisz, powiedz mi szczerze, czy ty myślisz, że to jest, nie wiem, że rząd już tak, tak uważa swoje społeczeństwo obywateli za kompletny inne? Nie, nie, w złą stronę. Idź. Ale co jest? Rząd tak kocha swoich obywateli. On chce dla nich tak dobrze. Ja dopiero to dostrzegłem. Wiesz, Czyli... to był dla mnie taki punkt przełomowy. Czyli chcesz powiedzieć, że rząd yy, zachęca. Ojej! Nie zmusza przecież, jak, nie może zmuszać. Zachęca swoich obywateli do szczepienia przed chorobą, która w 80% jest bezobjawowa. No. Z tych 20, którzy zostaje, 10 przejdzie jak zwykłą grypę, 10 powiedzmy, upraszczam te statystyki dla zrozumienia, 10 przejdzie poważnie. Nie wiem, czy wiesz, w pierwszych 10 tygodniach stycznia, w pierwszych 10 tygodniach roku 2021, 10 tygodni rok 2021, pierwsze 10 tygodni w zaokrągleniu około 2,5 miesiąca, udział śmiertelności w zgonach całościowych tego zjawiska to było 3,92%. Więc widzisz, tutaj chodzi, żeby tą loterią chce się też jakby tą, podnieść te procenty. Bo, bo, bo jednak ten... bo tam chodzi o procent śmiertelności, a jest jakaś korelacja. Im więcej osób przyjmie. Wiesz, wiesz co, no? Dlatego, yy... Czyli odpowiadając jeszcze raz, to nie jest, że rząd chce naprawdę dobrze, no 500 gmin, 500 100 tysięcy, może będzie jakiś piknik, może będą jakieś dowozy na przykład darmowego jedzenia. Może będą jakieś zbiórki? Może w końcu, na przykład, gminy zaczną wspierać zbiórki dla dzieci, które potrzebują specjalistycznego leczenia, jakiejś rekonstrukcji kończyn? Bo znam takie przypadki u nas w Gminie Komorni. No nie mieli wcześniej. No skąd miał dać? No jak miał dać? Czyli teraz poczekaj. Jaka, powiedz mi, bo ja czyli zanim włączyliśmy sobie kamerę i zaczęliśmy to nagrywać, to się zadało jedno pytanie. Gdzie jest tego wszystkiego filotop? I już. A my jesteśmy bardzo blisko, bo to jest ostatnia prosta. Znaczy, do. O! Sokrates 400 lat przed naszą erą był piewcą wątpliwości. Dobrze zadane pytanie, do czego jest ta ostatnia prosta? Wiesz? Do czego jest ta ostatnia prosta? Czytając. Czy to już jest meta? Ale co jest tą metą? Nie, ja, znaczy, ja, ja zadałem Ci to, to pytanie, dlatego że ja nie uważam, żeby to była meta. To może być checkpoint, wstęp do preludium, to jest wiesz co, inwokacja. I mało tego, ja jeżeli uważam, że to działa na zasadzie jakiegoś maratonu, mhm. to my po prostu teraz, nazwijmy to umownie, z naszej hulajnogi przysłowiowej przerzucimy się na pływanie za chwilę. Tak jak to bywa w różnorakich, mhm. to się nie nazywa chyba maraton, tylko jak to się nazywa? Jak masz triatlon, o tak. właśnie mi tego brakowało. Więc tutaj zakończymy. etap. Ale zobacz, idąc swoim tokiem rozumowania, też jest szansa, przeskoczyć na przykład z hulajnogi nogi na samochód hybrydowy. Też jest szansa, masz tutaj, nie? Powstaje już pytanie, bo jeżeli masz szansę, to zawsze masz ją do czegoś i zawsze te szanse, no ja przynajmniej jako e, przedsiębiorca, zawsze w szansie, szansa jest szansą, jeżeli jest szansa, to jest dobrze. <laughs> Czyli jest szansa na sukces. Jest prawda? szansa tak? na sukces, dokładnie, tylko zawsze sukces, doskonale zdaje sobie z tego sprawę, wiąże się nie tylko z samym sukcesem. W ekonomii jest takie pojęcie tak zwanego kosztu alternatywnego, czyli idziesz, ale jaki ponosisz koszt, że to osiągasz? Z czego musisz zrezygnować albo czym ryzykujesz? I tu jest pytanie: czym ryzykujesz biorąc udział w tej loterii na kule nogami? Nogami, bo rząd daje ci praktycznie coś do poruszania się. No. No. nie wiem, nie. Podeszliśmy do tego w taki sposób. Yy... Ale nie wiem, gdzie jest meta. Nie wiem, gdzie ja jest. Też, ja, nie ja, wiem. Jestem, ja jestem zachwycony pomysłowością, kreatywnością. Bardzo to doceniam. Ja bardzo lubię ludzi pomysłowych, kreatywnych i tego typu programy z takim szerokim spektrum. Bo tu trzeba jednak powiedzieć, że to spektrum jest bardzo szerokie od 500 zł, 50 tysięcy, 100 milion. No i ta oferta jest jednak dosyć bardzo bogata. I to dla wielu gmin. No, cały kraj. No, ja no, jestem ciekaw, no, czym jeszcze nas zaskoczą, bym powiedział. Znaczy, no? ja w ogóle czuję się trochę w tym wszystkim nie fair, no bo jak, jak pamiętamy przed, y, jakiś rok temu brakowało pieniędzy na respiratory trzeba było kupować od handlarzy bronią, a teraz miliony się rozdaje w loterii. A, ja pamiętasz nie strajk nie lekarzy, rezydentów? No nie było, no. No, nie Na, było, na no. osoby opiekujące się osobami niepełnosprawnymi? No nie było, no. No, generalnie nie było. No ja jak pamiętam, chociaż... W wielu rozmowach byliśmy tak zwaną zieloną wyspą. To jednak nie było. Zawsze było, że nie ma. Pan Rostkowski też mówił, no skąd na te 500 plus? No Myśmy, skąd? byliśmy tacy zieloni, ale w finale wychodzi, że jesteśmy... Bardzo zieloni. Bardzo zieloni. I tym średnio ekonomiczno-pozytywnym aspektem... Ale bardzo ekologicznym. Ale bardzo ekologicznym, tak. bo hulajnoga i samochód hybrydowy, nie jeden. Tak. Zakończmy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję.